siedemnastego lipca odbyło się kolejne wydarzenie z cyklu koncerty promenadowe pod szybem prezydent. Tym razem wystąpiła kapela Zespołu Pieśni i Tańca Chorzów.
Chorzów lubi muzykę, Sztygarka też lubi muzykę. Współpracujemy ściśle z miastem przy organizacji tych koncertów, jesteśmy współorganizatorem, razem to robimy. No i w repertuarze pomaga, pomaga miasto i zazwyczaj oni jakąś niespodziankę, jeśli chodzi o repertuar, proponują. Za pierwszym razem był to koncert promenadowy pod tytułem Muzyka filmowa, za drugim była muzyka rozrywkowa, no i dzisiaj też muzykę rozrywkową repertuar się kieruje.
Kapela Zespołu Chorzów zaprezentuje muzykę Górnego Śląska, Beskidów, Żywca, a także innych regionów Polski oraz sięgniemy także do muzyki bałkańskiej i węgierskiej. Zespół jest duży, dlatego że działamy przy Miejskiej Domu Kultury Batory w Chorzowie Batorym i zespół liczy trzy grupy wiekowe i to, są, to jest to zespół tan-, taneczny, stylizowany tak jak, jak powiedzmy zespół Śląsk czy, czy Mazowsze. To jest tego typu zespół. Natomiast kapela zajmuje się głównie akompaniamentem, no oczywiście tam w momentach, kiedy zespół się przebiera, gra też na scenie. Zainteresowanie, jeżeli chodzi o dziewczyny, to jest duże, z chłopakami zawsze większy problem, ale, ale jakoś sobie zespół radzi z tym. Teraz byliśmy w Bułgarii, a gdzie zdobyliśmy tam no, prestiżowe nagrody w, w Nesebarze na konkursie. Także zespół prężnie się rozwija. Dostaliśmy weryfikację C I O F. <clears throat> Jest to taka weryfikacja, która umożliwia nam mm, wzięcie udziału w festiwalach C I O F-owskich na całym świecie.
Nie zawsze pogoda sprzyja. Za pierwszym razem przegonił nas deszcz, ale, ale goście wytrwale poczekali, aż, aż ciemne chmury miną i, i zostali. Zrazu z koncertu na koncert ta frekwencja się chwieje. Mamy nadzieję, że, że będzie gości przybywać, że pogoda nam już wróci, że, że będzie nam słońce przyświecało na tych koncertach i będzie nam po prostu przyjemniej.
To nie koniec muzycznej atmosfery w Sztygarce. Już dziewiętnastego lipca koncert Morlanda i Arbakla, a dwudziestego drugiego i dwudziestego trzeciego lipca odbędzie się doroczna Lauba Pełno Bluesa. Więcej informacji na temat wydarzeń muzycznych w kompleksie Sztygarka można znaleźć na stronie w w w kropka sztygarka kropka p l.